Czy warto przesiąść się ze starszego MacBooka, na przykład z chipem M jeden? A i owszem, moim zdaniem nie wszyscy, ale wiele osób może to jak najbardziej rozważyć. Ten model był bardzo popularny, bo był to pierwszy komputer z autorskim chipem Apple, wręcz można go nazwać rewolucyjnym, ale jego premiera była w dwa tysiące dwudziestym roku, więc najwyższy czas, aby zacząć się zastanawiać nad przesiadką na nowszy model i jeśli chcecie dalej utrzymać serię komputerów Air w swoim domu, to jak najbardziej można rozważyć tego najnowszego z chipem M cztery, chociaż myślę, że dla tych mniej wymagających osób, nie tylko pod względem wydajności, ale na przykład tego, że nie podłączacie sobie dwóch zewnętrznych monitorów, można wziąć spokojnie M trzy. Z M dwa bym się wstrzymał w tym wypadku, bo nie będzie tutaj dużej różnicy. Natomiast na przestrzeni tych ostatnich kilku lat Apple lekko odmieniło design w ogóle tych komputerów. Mamy też chudsze ramki, oprócz tego została podkręcona sama kamera, możliwości tej kamery. Tak jak Wam mówiłem, nie ma tylu ograniczeń związanych z podłączaniem zewnętrznych akcesoriów, no i też przede wszystkim wydajność jest większa, no i w standardzie nawet za te pięć tysięcy złotych macie już szesnaście gigabajtów ramu. Także mając MacBooka Air z chipem M jeden, a wiem, że sporo osób właśnie go posiada, zacząłbym się już zastanawiać nad przesiadką. Co prawda to nie jest jeszcze krytyczny moment, bo tamten komputer powinien być jeszcze wspierany przez rok, dwa, jeśli chodzi o same aktualizacje. Natomiast jednak jeśli na przykład zmieniacie pracę albo idziecie teraz na studia, to pomyślałbym nad tym upgrade'em, bo będzie to dla Was na pewno fajne odświeżenie, a dla niektórych może nawet rewolucja, rewolucja pod względem wydajności, także warto sobie sprawdzić tego nowego MacBooka.